Pod naporem telefonów dziennikarzy, którzy bez przerwy pytają mnie, czy ja kandyduję do Senatu. No więc korzystam z tego licznego tutaj grona, żeby wyjaśnić wreszcie tę sprawę, że ja, tak jak pan prezydent powiedział, z podniesioną obiema rękami udzielam poparcia temu ruchowi i będę swoją publiczną twarzą, osobą, będę agitował za tą inicjatywą, ponieważ jest to w ostatnich czasach jedyna inicjatywa, pod którą mogę się podpisać. Znaczy jest odpartyjniona, co mi się najbardziej podoba. Ja nigdy nie miałem ciągot do żadnych partyjnych przynależności i jakoś udało mi się życie przeżyć z tym. Nie wyobrażam sobie, żeby mnie ktoś musiał zmusić do jakiejś dyscypliny poza małżonką. Ja ciągle jednak bardzo wierzę w inicjatywę samorządową i po zapoznaniu się z materiałami <clears throat> ta inicjatywa ma taką w sobie furtkę, kiedy po raz pierwszy, panie prezydencie, samorządy, mając taką reprezentację, o jakiej sobie marzymy, wyobrażamy, mogłyby wpływać na prawo, na ustawodawstwo. Prawda? Bo jeżeli by się maksymalnie udało wprowadzić 10 senatorów obywateli, to wtedy Senat ma inicjatywę ustawodawczą. A ponieważ ten Senat, ten program Obywatele do Senatu jako jeden z priorytetów swojej deklaracji postawił na edukację i naukę, no to ja, który w tej edukacji całe życie robiłem, mówiąc brzydko, no to jakże tego nie poprzeć? No przecież to są moi koledzy. Jak się zapoznaję teraz z listami ludzi, którzy będą kandydować, tam są niezwykle światli ludzie, z którymi pracowałem przez 12 lat jako rektor uczelni artystycznej. Jest profesor Tadeusz Luty, rektor troszeczkę Politechniki Wrocławskiej i były przewodniczący Krajowej Konferencji Rektorów Wyższych Uczelni Akademickich, z którym ja bardzo blisko współpracowałem. Więc to są ludzie, którymi ja się mogę pochwalić, że ich znam i że oni mają taką chęć i inicjatywę.